Siema, z tej strony Grzesztow, oto taki odcinek informacyjny. No i jestem już po naprawie komputera i kupieniu nowego monitora. Um, nie ma dzisiaj ze mną Heroesa. I odnośnie tego konkursu to na razie nic nie zrobię, bo nie ma kołka, jest na kolonii. Ale spokojnie, za niedługo będzie. I słyszałem, że będzie nowa kwadratowa masakra. W sobotę jutro o osiemnastej. Będzie live na Twitchu. Na pewno będę oglądał. Nie wiem jak wy, ale ja będę. To jest zamierzam, jak wyjdzie nowy Assassin, zamierzam go kupić. No, strasznie mi się podoba. Szczególnie te klimaty na statku w ogóle. To będzie coś nowego. Battlefield cztery też by się przydał. I w który dzień teraz y, kupię Metro. Y, Nie pamiętam nazwę, jak to była. Y, No, najnowsze Metro od Rosjanów. <laughs> No i to będzie chyba na tyle. Dzięki za obejrzenie. Dzięki w sumie za wysłuchanie. No i trzymajcie się. Cześć.